Rozdział 34. Impreza była pomysłem Franka, chociaż ten powiedział, że zasugerował mu to koń. Pielgrzym miał mu oświadczyć, iż domaga się jakiejś uroczystości, więc nie mogło być inaczej. Frank zadzwonił do Hanka, a ten poparł go bez namysłu. Co więcej, powiedział, że dom ma pełen kuzynów z Heleny, którzy nudzą się śmiertelnie, więc też nie będą mieli nic przeciwko imprezie. Zaczęli obdzwaniać wszystkich, którzy przyszli im do głowy i stopniowo impreza z małej zrobiła się średnia, a później wręcz ogromna. A Diane zaczęła sobie łamać głowę, jak też wszystkich wykarmi. No wiesz, Diane, powiedział Frank, przecież nie możemy pozwolić, żeby Annie i Grace jechały z tą swoją szkapą 2000 mil bez serdecznego pożegnania. Diane wzruszyła ramionami i Tom widział, że zastanawia się, co niby byłoby w tym złego. No i urządzimy tańce, dorzucił Frank. Koniecznie. Tańce? Dajże spokój. Frank spytał Toma, co sądzi na ten temat, a ten odpowiedział, że tańce to całkiem niezły pomysł. Frank zadzwonił jeszcze raz do Hanka, ten zaś, zapoznawszy się z nową ideą, oznajmił, że przywiezie cały system nagłośnieniowy, a jeśli chcą, może nawet zmontować lampki stroboskopowe. Zjawił się już po godzinie, więc mężczyźni i dzieci zabrali się do urządzania wszystkiego obok stodoły, a Diane, też trochę już rozchmurzona, zawiozła Annie do Great Falls, aby zorganizować wyżywienie. O 7:00 wszystko było gotowe, wszyscy zabrali się więc do mycia i przebierania. Wyszedłszy spod prysznica, Tom zapatrzył się na niebieski szlafrok na drzwiach i poczuł, że coś w nim wyraźnie drgnęło. Pomyślał, że szlafrok może być ciągle przesiąknięty jej zapachem. Kiedy jednak wtulił weń twarz, nie poczuł nic specjalnego. Od powrotu Grace nie miał okazji, aby znaleźć się sam na sam z Annie, a to fizyczne rozdzielenie przyprawiało go wręcz o cielesny ból. Gdy widział, jak płacze z powodu pielgrzyma, chciał do niej podbiec, chwycić w ramiona. Świadomość, że nie może jej dotknąć, była wręcz nie do zniesienia. W pokoju przebrał się wolno, przysłuchując się odgłosom nadjeżdżających samochodów, śmiechom, pobrzmiewającej muzyce. Gdy wyjrzał, przekonał się, iż zebrał się już spory tłum. Światła migoczących stroboskopów zaczęły brać górę nad więdnącym blaskiem dnia. Nad barbecue unosiła się chmura dymu. Tom obiecał, że pomoże przy nim Frankowi. Uważnie przyjrzał się twarzom i w końcu dojrzał tę jedyną. Annie rozmawiała z Hankiem. Miała na sobie sukienkę, w której dotąd nie widział, granatową, bez rękawów. W odpowiedzi na jakieś słowa Hanka odwróciła do tyłu głowę i śmiała się. Tom zaś nie mógł się nadziwić, jaka jest piękna.
Natomiast jemu jeszcze nigdy w życiu nie było aż tak bardzo nie do śmiechu. Zobaczyła go, gdy tylko wyszedł na werandę. Żona Hanka wnosiła tacę ze szklaneczkami. Tom zaś przytrzymywał przed nią drzwi, wyraźnie rozbawiony jakąś uwagą, którą rzuciła w przelocie. Potem uniósł wzrok i natychmiast pochwycił spojrzenie Annie, ponownie się uśmiechając. Uświadomiła sobie, że Hank właśnie o coś spytał. Przepraszam, Hank, powtórz, bo nie dosłyszałam. Powiedziałem, że teraz już w kierunku dom. O, obawiam się, że tak. Jutro się pakujemy. No, nie da się nakłonić takich mieszczuszek, żeby zostały na prowincji, co? Annie roześmiała się odrobinę za głośno, zresztą przez cały wieczór nieco przesadnie eksponowała swoje reakcje. Powiedziała sobie, że musi się uspokoić. W tłumie Smoky zatrzymał Toma i teraz ciągnął go w kierunku przyjaciół, których chciał mu przedstawić. Cholera, ale to jedzenie świetnie pachnie, powiedział Hank. Annie, co powiesz na to, żebyśmy coś sobie nałożyli? Idź za mną, będziesz musiała się mniej przepychać. Annie kiwnęła głową i bezwolnie jak marionetka podążyła za Hankiem, który, gdy już dotarli do stołu, nałożył jej na talerz górę pociemniałego mięsiwa i obficie polał ją sosem chili. Czuła ucisk w żołądku, ale nie przestawała się uśmiechać. Już decydowała, co zrobi. Musi odciągnąć Toma, jeśli nie będzie innego wyjścia, to zaprosi go do tańca, by oznajmić mu, że postanowiła rozstać się z Robertem. W następnym tygodniu poleci do Nowego Jorku z tą wiadomością. Pierwszy dowie się Robert, a po nim Grace. Do diabła, pomyślał Tom, ciągle to samo. Tańce trwały już od dobrej pół godziny, a za każdym razem, gdy chciał się przecisnąć do Annie, coś stawało mu na drodze. Gdy teraz wydawało mu się, że już dopnie celu, poczuł na ramieniu rękę Diane. Nie zaprosisz szwagierki do tańca? Diane, no już straciłem nadzieję, że w ogóle o tym pomyślisz. No cóż, nawet się nie łudziłam, że ty sam z siebie zaproponujesz. Objął Diane i w duchu zaklął, bo piosenka okazała się wolna. Diane miała na sobie nową, czerwoną sukienkę, którą kupiła w Los Angeles. Niezbyt fortunnie dobrała do niej szminkę, perfumy pachniały silnie, ale mimo to przez ich zapach przebijała się woń alkoholu, którego ślady widział także już w jej oczach. No, wyglądasz wspaniale. Dziękuję bardzo, pan łaskawy. Już od dawna nie widział Diane podpitej. Nie wiedzieć czemu, stan szwagierki bardzo go zasmucił. Przyciskała się do niego tak mocno, że gdyby nagle odskoczył, chyba poleciałaby do przodu. Na jej twarzy pojawiła się kpiąca mina, której przyczyny nie zgadywał, która jednak zdecydowanie nie przypadła mu do gustu. Dowiedziałam się od Smokiego, że w końcu wcale nie pojechałeś do Wyoming. No, tak ci powiedział? No.
Faktycznie nie pojechałem. Zachorował jeden z chłopaków tutaj, więc zrobię to w przyszłym tygodniu. Aha. Aha. A o co ci chodzi, Diane? Oczywiście dobrze wiedział i miał teraz sobie za złe, że dał jej szansę na odpowiedź. Mógł bowiem po prostu przerwać tę rozmowę. Mam nadzieję, że przez ten cały czas byłeś grzecznym chłopcem. Daj spokój, Diane. Chyba troszeczkę za dużo wypiłaś. To był błąd. Oczy jej rozbłysły. Dać spokój. <laughs> Chyba nie sądzisz, że nikt z nas niczego nie zauważył. A co takiego mielibyście zauważyć? Kolejny błąd. Dobrze wiesz, o czym mówię. Grzejesz się tak, że aż się para unosi. Pokręcił głową, kierując wzrok ku górze. Diane zaś pogroziła mu palcem. Całe szczęście, szwagierku, że ona już wraca do domu. Aż do końca utworu tańczyli już bez słowa. Kiedy muzyka umilkła, Diane rzuciła mu takie samo spojrzenie jak na początku i odeszła, kołysząc wyzywająco biodrami. Ciągle dochodził do siebie, gdy nagle stanęła za nim Annie i szepnęła. Co za szkoda, że nie pada. Zatańczymy? Spytał. Nie czekając nawet na odpowiedź, położył rękę na biodrze Annie i pociągnął ją między tańczących. Kolejny utwór był szybki, tańczyli więc oddzielnie, lecz wpatrywali się przy tym w siebie, od czasu do czasu odwracając jednak spojrzenia, aby nie zdradziły ich swoją intensywnością. Mieć ją tuż przy sobie, a zarazem nie móc dotknąć. Cóż za wymyślna tortura. Przed drugim utworem Frank chciał zająć miejsce Toma, ten jednak żartobliwie przypomniał o prawach starszego brata. Teraz przyszła kolej na powolną balladę, w której śpiewała kobieta o skazanym na śmierć kochanku. Wreszcie mogli się o siebie otrzeć, zaś dotyk skóry Annie, a także leki, napór jej ciała sprawiły, że Tomowi niemal zakręciło się w głowie. Także odruchowo zacisnął powieki. Wiedział, że gdzieś z boku musi się im przypatrywać Diane, ale teraz w ogóle się tym nie przejmował. Na zakurzonym klepisku było tłoczno. Annie krótkim spojrzeniem obrzuciła otaczające ich twarze i rzekła półgłosem. Muszę z tobą porozmawiać na osobności. Jak to zrobić? Na końcu języka miał już odpowiedź. O czym tu rozmawiać? Wyjeżdżasz i tyle. Wszystko się kończy. Zamiast tego jednak wycedził. Za 20 minut przy basenie ćwiczeniowym. Bądź pierwsza. Zdążyła tylko kiwnąć głową, gdyż tym razem Frank już nie dał się odprawić. Grace czuła zawrót w głowie i to nie tylko z racji dwóch szklanek ponczu, które wypiła, tańczyła już niemal ze wszystkimi, z Tomem, z Frankiem, Hankiem, Smokiem, nawet z uroczym Joe'em i była zachwycona tym, jak jej idzie. Mogła się kołysać, obracać, nawet wykonywać figury jive'a. Ani razu nie straciła przy tym równowagi. Wszystko było w jej zasięgu. Szkoda, że nie mogła jej teraz zobaczyć Terry Carlson. Pierwszy raz w swoim nowym życiu, a może w ogóle po raz pierwszy w życiu czuła się piękna.
Musiała korzystać z toalety. Z boku stodoły była toaleta, ale pod nią zdążyła się już ustawić cała kolejka. Uznała, że śmiało może korzystać z jednej z łazienek wewnątrz, bo w końcu była tu już niemal jak u siebie w domu. Ruszyła więc na werandę. Przytrzymała drzwi z moskitierą, aby nie trzasnęły, zamykając się. Z prowadzącego do kuchni korytarzyka w kształcie litery L dobiegły ją głosy. Frank i Diane się kłócili. Po prostu za dużo wypiłaś. Odpieprz się. Jeszcze raz powtarzam, Diane, to nie jest twoja sprawa. Od chwili, kiedy się tu zjawiła, nie spuszcza z niego oczu. Co tam z oczami? Spójrz teraz. Zachowuje się jak suka w rui. Jesteś żałosna. A wy, faceci, jesteście tępi. Rozległ się stukot talerzy, Grace znieruchomiała i pomyślała, że może lepiej wycofa się i poczeka w kolejce pod stodołą, ale usłyszawszy zbliżające się kroki Franka, zrozumiała, że nie zdąży wymknąć się niespostrzeżenie. Gdyby zaś Frank zobaczył ją wykradającą się na paluszkach, natychmiast by wiedział, że podsłuchiwała. Nie pozostawało jej nic innego, jak nadziać się na Franka, udając, że dopiero co weszła. Ten zatrzymał się właśnie w progu i obrócił, rzucając do Diane. Wszyscy pomyślą, że jesteś po prostu zazdrosna. A daj mi święty spokój. Właśnie, spokój. To ty daj mu spokój, przecież dorosły facet, na miłość boską. A ona na miłość boską jest mężatką. Frank znowu się obrócił, kręcąc głową, a wtedy zobaczył przed sobą Grace, która wykrztusiła. Cześć. Był zaskoczony, ale natychmiast się opanował. No, proszę, a oto królowa balu. Pięknie wyglądasz i wspaniale tańczysz, powiedział, kładąc jej rękę na ramieniu. Tak, rzeczywiście świetnie się bawię. Dzięki za wszystko. Uwierz mi, Grace, cała przyjemność po naszej stronie. Nachylił się i musnął wargami jej czoło. Mogę skorzystać z łazienki tutaj, bo na zewnątrz jest taka okropna kolejka. O, oczywiście, dobrze wiesz, że możesz czuć się tutaj jak u siebie w domu. W kuchni nie było już nikogo. Słyszała tylko zmierzające na górę kroki. Siedząc na toalecie zastanawiała się, o kogo się kłócili. A tak właściwie to wcale się nie zastanawiała. Annie, która zgodnie z umową dotarła nad basen pierwsza, dwa razy go obeszła. W powietrzu unosił się zapach chloru. Mrok jakby uwypuklił dźwięk jej kroków na betonowym podłożu. Oparła się o otynkowaną ścianę, której chłodny dotyk na plecach działał kojąco. Zauważyła, jak na nieruchomej powierzchni wody w basenie kładł się odblask światła ze stodoły. Tam, w innym świecie, kończyła się właśnie jedna piosenka country i niemal natychmiast rozpoczynała druga. Wydawało się niemal niemożliwe, że zeszłej nocy stali w kuchni domu nad potokiem i nie było nikogo, kto by ich rozdzielił i kłopotał. Gorąco żałowała, że nie powiedziała wtedy tego, co zamierzała wyznać teraz. Poprzedniego dnia bała się, że nie znajdzie odpowiednich słów. Gdy rano zbudziła się w objęciach Toma, czuła pewność tak samo silną jak teraz, I to mimo faktu, że znajdowali się wtedy w łóżku, które ledwie tydzień wcześniej dzieliła z mężem. Nie doznawała wstydu ani żadnych wyrzutów sumienia, niemniej coś ją powstrzymywało, a teraz przyszło jej do głowy, że może była to obawa o to, jak zareaguje Tom. Ani przez chwilę nie wątpiła w jego miłość, nie miała po temu żadnych powodów. Tyle, że spowijała go jakaś dziwna aura pełna fatalistycznego smutku. Coś z niej zabrzmiało w jego dzisiejszych słowach, iż z pewnością zrozumiała, co uczynił pielgrzymowi. W smudze światła pojawiła się postać. Tom zatrzymał się i poszukał Annie wzrokiem. Natychmiast ruszyła w jego kierunku, a on zrobił to samo. Kilka ostatnich kroków niemal przebiegła, jakby się lękała, że nagle Tom może się odwrócić i uciec. W jego objęciach poczuła ulgę, której na próżno szukała przez cały wieczór. Przez krótką chwilę miała wrażenie, że ich oddechy zlewają się w jeden wspólny, a krew rozprowadzana jest biciem jednego wspólnego serca. Kiedy wreszcie była w stanie przemówić, dziwnie spokojnym i równym głosem oświadczyła, że rozstaje się z Robertem. Twarz wtulała w pierś Toma, jakby bała się spojrzeć mu w oczy. Powiedziała, iż dobrze wie, jaki ból sprawi wszystkim. Jakkolwiek jednak byłby on wielki, mogła go sobie wyobrazić w przeciwieństwie do tego, którego doznałaby, tracąc Toma. Słuchał w milczeniu, przytulając Annie do siebie i gładząc ją po włosach. Gdy skończyła, wciąż jednak milczał, a wtedy poczuła, że zaczyna wzbierać w niej strach. Wreszcie podniosła głowę, odważając się spojrzeć w oczy Toma, a z ich wyrazu wyczytała, że również jemu emocje nie pozwalały przemówić. Wpatrywał się w jakąś odległą przestrzeń za basenem. Dobiegał do nich rytm muzyki. Po chwili, która wydawała się nieskończenie długa, spojrzał na Annie i leciutko pokręcił głową. Ach, Annie, co takiego, powiedz? Nie możesz tego zrobić. A właśnie, że mogę. Wrócę do niego i powiem mu wszystko. No ale co z Grace? Wydaje ci się, że również jej możesz powiedzieć? Wpatrywała się w twarz Toma, czując, jak wzbiera w niej rozpaczliwe pytanie. Czemu jej to robi? Liczyła na wsparcie, tymczasem on natychmiast podejmował kwestię, przed którą ona próbowała uciec. Już po chwili zdała sobie sprawę z tego, że nieświadomie sięga po jedną ze swych ukochanych strategii – racjonalizację. Tak, dzieci też cierpią, gotowa była przyznać, ale jeśli wszystko zrobi się w cywilizowany sposób, nie pozostawi to w ich duszach żadnych trwałych blizn. Grace nie traciła przecież żadnego z rodziców. Odtąd zmianie uległy tylko ich relacje przestrzenne. Co więcej, nie była to wiedza tylko teoretyczna, gdyż kilka ich znajomych par zdążyło już wszystko przećwiczyć na sobie. Konkret zawsze okazuje się bardziej kłopotliwy, ale...
Po tym wszystkim, co wycierpiała, znacząco zawiesił głos. Dobrze wiem, ile wycierpiała, nie musisz mi tego przypominać. Tak, doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Chcę tylko powiedzieć, że widząc, przez co przeszła, nigdy sobie na taki krok nie pozwolisz. Nawet jeżeli teraz wydaje ci się inaczej. Poczuła, jak do oczu napływają jej łzy, których zupełnie nie mogła powstrzymać. Nie mam żadnego wyboru. Nieoczekiwanie dla siebie samej wypowiedziała te słowa z taką mocą, że aż zaklekotały echem. To samo mówiłaś o pielgrzymie, ale nie miałaś racji. Jedyną alternatywą jest utrata ciebie, odparła. Na co w milczeniu przytaknął. A tego nie chcę i nie mogę wybierać. A czy ty wybrałbyś rozstanie ze mną? Nie, ale ja nie muszę. A pamiętasz, co opowiedziałeś o pielgrzymie? Że musi dojść do krawędzi i zobaczyć, co jest za nią, a potem to zaakceptować? Ale kiedy widzisz tam tylko ból i cierpienie, jedynie głupiec mógłby się tak na to zdecydować. Jednak w naszym przypadku wcale nie chodzi tylko o ból i cierpienie. Pokręcił głową. Teraz Annie poczuła, jak wzbiera w niej gniew. Gniew na niego, że wypowiedział to, o czym ona wiedziała w głębi duszy i na siebie, za łkanie, które teraz wstrząsało jej ciałem. Wcale mnie nie chcesz, powiedziała. Natomiast czując do siebie nienawiść za takie roztkliwianie się nad sobą, a jeszcze bardziej za uczucie triumfu, które w niej wezbrało na widok napływających mu do oczu łez. Ach, Annie, nawet nie potrafisz sobie wyobrazić, jak bardzo cię pragnę. Płacząc w jego ramionach, zatraciła poczucie czasu i miejsca. Powtarzała mu, że nie potrafi żyć bez niego i niczego złowrogiego nie wyczuła w jego odpowiedzi, że to prawda, jeżeli chodzi o niego, ale nie o nią. Odparł, że będzie wspominać te dni nie bez żalu, ale uznając je za dar losu, który życie ich wszystkim uczynił lepszym. Gdy nie mogła już płakać, obmyła twarz w wodzie z basenu. On zaś znalazł jakiś ręcznik, którym pomógł jej rozetrzeć rozmazany makijaż. Niewiele mówiąc, odczekali jeszcze chwilę, aby twarz już wyschła, a potem, gdy wszystko wydawało się już bezpieczne, oddzielnie wrócili do reszty.